Alcazaba jest to pierwsza tak rozległa budowla arabska, z jaką mieliśmy do czynienia, dlatego też tak bardzo nas urzekła. Miejsce to to jedno z najbardziej charakterystycznych punktów Malagi. Alcazaba pobudowana została w miejscu rzymskich fortyfikacji, a jej nazwa pochodzi od arabskiego słowa al-Kazab, czyli cytadela. Alcazaba de Malaga to bardziej ufortyfikowany pałac niż twierdza. Położona jest ona na zboczu góry Gibralfaro, której nazwa w języku arabskim oznacza górę z latarnią morską. Zapraszamy do oglądania. Wygląd dzisiejszej Alcazaby jest wynikiem długiego procesu historycznego. Początkowo walory stutrzydziestometrowego wzgórza dla celów obronnych dostrzegli Fenicjanie, potem Rzymianie, a ostatecznie Maurowie, lokując na nim ufortyfikowany punkt obserwacyjny. Ta maurytańska forteca zbudowana została w latach siedemset pięćdziesiąt sześć do siedemset osiemdziesiąt za panowania Abd al-Rahmana pierwszego, by w związku z idealnym położeniem pełnić funkcję obronną przed piratami. Następnie w latach tysiąc pięćdziesiąt siedem do tysiąc sześćdziesiąt trzy jej przebudowy podjął się sułtan Granady Badis al-Ziri. Z kolei podwójne mury obronne, które łączą Alcazabę z zamkiem Gibralfaro, zostały zbudowane przez władcę z dynastii Nasrydów Jusufa pierwszego w czternastym wieku. Gdy Malaga stała się stolicą niezależnego królestwa, twierdza po raz kolejny została rozbudowana o podwójne mury obronne wzmocnione setką wież. Dzięki licznym rekonstrukcjom pałac ten był domem dla wielu mauretańskich władców, a po chrześcijańskim podboju z rezydencji korzystali również królowie katoliccy.
Alcazaba w Maladze była uznawana za jedną z najtrudniejszych do zdobycia twierdz arabskich w Hiszpanii. Po kilku miesiącach oblężenia dziewiętnastego sierpnia tysiąc czterysta osiemdziesiątego siódmego roku katolicki monarcha Ferdynand zdobył Malagę. Rewitalizacja Alcaby rozpoczęła się w trzydziestych latach dwudziestego wieku i aktualnie jest uważana za najlepiej zachowaną twierdzę Maurów w Hiszpanii. Porównuje ją się z Alhambrą w Grenadzie, stąd przywarło sformułowanie, iż Alcazaba w Maladze jest jej małą repliką. Obecny obszar piętnastu tysięcy metrów kwadratowych, na którym znajduje się twierdza Alcazaba, to niespełna połowa wielkości, jaką posiadała w czasach świetności. Mury Alcazaby kryją dziedzińce, ogrody, patia, a także lochy. Przechodzimy pod wieżą hołdu, najwyższym punkcie Alcazaby, a następnie podążając uliczkami Alcazaby dochodzimy do wejścia na teren pałacu zamieszkiwanego przez króla i rodzinę. Przed samym wejściem widać neoklasyczną wannę z białego marmuru, przypominającą o łaźniach rzymskich. Dochodzimy do ogrodów Alcazaby, które są przedpokojem dla pałacowych zabudowań i w których widać, jak ważną rolę odgrywała woda.
Dochodzimy do dziedzińca oraz południowej wieży z widokiem na port. To już przedsionek Palacio Nazari z dwoma patiami, dziedzińcem z drzewkami pomarańczowymi i kolejnym z basenami. Na zwiedzanie Alcazaby powinniśmy zarezerwować sobie około trzech godzin. Wejście jest płatne. Bilety wstępu można nabyć w kasie na miejscu. Dla osób zwiedzających niskobudżetowo ważną informacją jest możliwość wejścia do Alcazaby bezpłatnie w każdą niedzielę po godzinie czternastej.